Cześć! Witamy w kolejnym programie ekologicznym Wysypisko. Dzisiaj porozmawiamy o hałasie jako czynniku środowiskowym działającym wyjątkowo podstępnie. Tak samo jest groźny jak pyły lub gazy toksyczne.
I jak to wytrzymać? Nękani wyciem karetek, telefonami komórkowymi, alarmami samochodowymi, hałaśliwymi sąsiadami, jesteśmy coraz bardziej nerwowi, kłótliwi, agresywni i niezadowoleni z życia.
Gnębią nas niestrawności, wysokie ciśnienie, brak koncentracji, bezsenność. Czy winowajcą jest wszechobecny hałas? Z całą pewnością.
Hałas według definicji encyklopedycznej to głośne, niezharmonizowane dźwięki niepożądane lub szkodliwe dla zdrowia ludzkiego.
Definiuje się również hałas jako wszelkie wrażenia słuchowe odczuwane jako nieprzyjemne lub uciążliwe.
Uciążliwość hałasu zależy od pory dnia, od osoby, od otaczającego szumu tła, od czasu trwania i innych czynników.
Dla jednych pewien rodzaj muzyki będzie przyjemny, dla drugich nie do zniesienia. Odgłos pracującego silnika dla kierowcy będzie pożądany, dla pasażera już nie.
Oczywiście nie znosimy hałasów powodowanych przez innych, jeżeli hałasujemy sami. Nasza wrażliwość jest mniejsza.
Hałas mierzy się w decybelach, od nazwiska Grahama Bella, fizyka angloamerykańskiego ubiegłego wieku. W praktyce zakres dźwięków mierzy się od zera decybeli, jest to próg słyszalności, do stu dwudziestu decybeli, jest to hałas powodujący ból. Jednak wrażliwość ucha jest różna w zależności od częstotliwości.
Arytmetyka decybeli jest szczególna. Na przykład dwa połączone źródła dźwięku po sześćdziesiąt decybeli dadzą razem sześćdziesiąt trzy decybele. dziesięć źródeł dźwięku po sześćdziesiąt decybeli dadzą razem siedemdziesiąt decybeli. Zmniejszenie hałasu o kilka decybeli wymaga również wielu zabiegów.
Jakie szkody powoduje hałas w organizmie człowieka? Wiele można by na ten temat mówić, na przykład obniża uwagę, hamuje reakcje psychiczne, wzmaga rozdrażnienie i znużenie, powoduje zaburzenia funkcji wydzielniczej i ruchowej żołądka.
Spoko, spoko, to jeszcze nie wszystko. Także obniża aktywność komórek mózgu, powoduje bezsenność i majaki senne, obniża zdolność bystrego widzenia i wrażliwość na światło pomarańczowo-czerwone, wywołuje nerwice, stresy i depresję.
Skąd biorą się te wszystkie utrudniające nam życie hałasy? Jako źródła podaje się transport drogowy, kolejowy, lotniczy, przemysł i działalność handlową, inne źródła pochodzące z najbliższego sąsiedztwa.
Jeśli chodzi o transport, to najwięcej hałasu robią samochody ciężarowe. Osobowe też, zwłaszcza gdy kierowca jest amatorem tak zwanej kawalerskiej jazdy, a więc rusza z piskiem opon.
A więc jeśli mieszkamy przy ruchliwych ulicach, zwłaszcza przelotowych, to narażeni jesteśmy szczególnie na działanie tego źródła.
Ciekawi jesteście, ile samochodów przejeżdża ulicą Lipową w Wolsztynie w ciągu godziny, na przykład między godziną ósmą a dziewiątą rano. Około dwieście pięćdziesiąt samochodów osobowych, w tym mikrobusów, ponad pięćdziesiąt samochodów dostawczych, około siedmiu samochodów ciężarowych, około dziesięciu autobusów, a w sumie ponad trzysta pojazdów. Dobrze, że to nie pas startowy. Tak, ale hałaśliwe samoloty płacą za ten hałas.
Ciekawe, jak się żyje ludziom przy tej ruchliwej ulicy.
Czy te ekrany dźwiękochłonne spełniają swoją rolę?
Spełniają swoją rolę, tylko musiałyby być do końca tu na całej krzyżówce. Wtedy by były w pełni, ta rola by była spełniona. A tak, to tak częściowo właściwie, nie? Ale zadowoleni jesteśmy, tylko mówię, to na tej krzyżówce jeszcze powinno być.
Ja myślę, że tak.
No, daleko mieszkam, to nie słyszę.
Jest dobrze, bo kawałek dalej tam mieszka. Spełniają.
No, wydaje mi się, że tak, bo jest tu bezpieczniej.
To, to tego, to nie e, słuchać, a jak tu na dole, to tak nie słucha.
Mm, bo ja wiem, niezbyt. To znaczy jeszcze w tamtej części tak nie ma aż takiego rozgłosu, ale tu to strasznie.
Jeśli chodzi o hałas przemysłowy, to przepisy szczegółowo określają maksymalny poziom hałasu w granicach zakładu. Szczególnie uciążliwe są silnikosprężarki, spawarki, młoty do kruszenia betonu, młoty mechaniczne, żurawie wieżowe i maszyny do robót ziemnych oraz piły do cięcia metali.
Do innych źródeł hałasu męczącego nas każdego dnia zaliczyć możemy telefony komórkowe, alarmy samochodowe, petardy. Uwaga, zbliża się gorący okres dla miłośników huków, dzwonek szkolny, szczekające psy sąsiadów, coraz głośniejszy sprzęt muzyczny, sprzęt gospodarstwa domowego.
Czy wiecie, że u mieszkańców cichszych rejonów słabiej wytwarzają się mechanizmy obronne słuchu? Przyzwyczajeni do hałasu mieszkańcy miast dużo łatwiej znoszą impulsywne hałasy, bo ich narządy słuchu jakby się przystosowały.
Podobno najważniejsze jest nastawienie psychiczne, a więc postarajmy się nie denerwować, gdy sąsiad wierci w ścianie po dwudziestej drugiej lub wyprowadza o północy szczekającego psa, lub gdy wystawia kolumnę głośnikową przez okno albo rusza motocyklem bez tłumika.
Takie bezsensowne hałasy uszkadzają naszą psychikę. Im bardziej negatywnie będziemy nastawieni, nastawieni wobec głośniejszych dźwięków, tym bardziej niszczą one nasze zdrowie.
Najgorszy jest jednak fakt, że nie zdajemy sobie sprawy z podstępu hałasu. Tacy na przykład miłośnicy Walkmanów chodzą w słuchawkach na uszach cały dzień. Początkowo następuje u nich zmęczenie narządu słuchu, objawiające się przemijającym niedosłuchem. Po dłuższym czasie ucho źle lub wcale nie odbiera wysokich tonów. Zdarza się, że zaczynają pojawiać się świsty lub szmery długo po zdjęciu słuchawek.
Występują też trudności w słyszeniu pojedynczych głosów podczas rozmowy kilku osób. Zaleca się więc słuchać Walkmana nie dłużej niż dwie trzy godziny dziennie i to niezbyt głośno.
Dziwimy się, czemu młodzi ludzie są agresywni, mają tendencję do stosowania przemocy, są skłonni do rozstrojów nerwowych. A przecież kto stale jest obiektem odbierającym urazy, stara się sam zadać uraz.
Wyobraźcie sobie, że w starożytnych Chinach najcięższą karą było pozbawienie snu i tortura hałasu. Zgodnie z prawem ustanowionym tam przed dwoma tysiącami lat, kto obraży najwyższego, nie będzie powieszony, lecz fleciści, dobosze, heroldzi będą wokół niego czynić hałas dniem i nocą, póki nie padnie martwy. Albowiem to jest właśnie najcięższa kaźń.
W średniowieczu stosowano karę pod dzwonem. Dźwięki bijącego dzwonu pomału zabijały skazańca.
Jak dobrze, że żyjemy w dwudziestym wieku!
Wcale nie tak dobrze, bo gdzie znaleźć jakieś ciche miejsce na ziemi?
Naprawdę cicho jest tylko w próżni, a tam nie ma życia.
Cicho jest w wysokich górach, pod wodą, podczas lotu szybowcem czy balonem, yy, albo podczas skoku na spadochronie.
A więc, aby zakosztować ciszy, należy spróbować podniebnych lub podwodnych wojaży.
Czy sami możemy zrobić coś, by umilić sobie życie i nie terroryzować otoczenia hałasem?
Oczywiście, należy słuchać cicho muzyki lub w słuchawkach, nie trzaskać drzwiami, nie krzyczeć i nie podnosić głosu, nie używać młotków, wiertarek i innych narzędzi między dwudziestą drugą a szóstą rano. Nie pozwalać dzieciom na zabawę na klatkach schodowych.
Jeśli cokolwiek hałaśliwego mamy zamiar zrobić, to najpierw zastanówmy się, czy nikomu nie będzie to przeszkadzało.
To wszystko w dzisiejszym programie. Zobaczymy się wkrótce.
Trzymajcie się, cześć!
Cześć!
Game over.